Nim oddała klucz, usłyszałem z jej ust, że chce ze mną być choć chwil.
Ja to hospicjum założyłem szesnaście lat temu. No i jest wielkie zapotrzebowanie, bo przez szesnaście lat to hospicjum przeprowadziło sześćdziesiąt tysięcy wizyt domowych. Jest wielkie zapotrzebowanie, bo jest wielka zachorowalność na raka. A hospicjum idzie z pomocą i pociechą chorym na nowotwory w stanie terminalnym.
Progres odnotowujemy codziennie. To nasi chorzy wy-, wymuszają na nas, na nas rozwój. Im większa liczba chorych się zgłasza pod naszą opieką, tym bardziej my się musimy organizować, tym bardziej musimy pozyskiwać środki, które pozwolą nam na objęcie opieką coraz większej liczby naszych podopiecznych. Bo Fundusz Zdrowia, kontrakt podpisany z Funduszem Zdrowia wystarcza tylko na praktycznie pięćdziesiąt procent naszych podopiecznych. Drugą połowę chorych opiekujemy się własnymi możliwymi sposobami pozyskiwania środków.
Dla mnie hospicjum jest takim bardzo ważnym miejscem, bo tak wiele osób potrzebuje pomocy i właśnie w ten sposób możemy pomagać. Przez to, że jesteśmy, tak naprawdę to jest tylko czas, to jest tylko nasza pomoc, to jest tylko nasza miłość. I właśnie tą naszą miłością możemy pomagać innym i dać to małe światełko nadziei i to światło Boga.
Przede wszystkim to nie konkurs, to koncert charytatywny i tutaj nie można oceniać artystów. Wszyscy byli wspaniali. Przede wszystkim brawa dla organizatorów, bo tego typu akcja, gdzie można się podzielić pomysłem, sercem dla tych, którzy potrzebują tej pomocy, a wszyscy kiedyś będziemy potrzebować, to wspaniała rzecz. Podziękowania dla tych, którzy są obecni, bo to ich cegiełka włożona również w to hospicjum, które powstanie. Te projekty, które są zarysowane, mam nadzieję, że zostaną zrealizowane i będzie dofinansowanie również ze środków unijnych. Jestem po rozmowie właśnie z organizatorami i pojawia się rzeczywiście szansa na pozyskanie środków. Ale myślę, że każdy z nas ma cegiełkę, którą może włożyć w budowę tego hospicjum poprzez bywanie tutaj na tego typu imprezach, na włożenie tej cegiełki, ale również należy pamiętać i przypominam Państwu, gdziekolwiek nie dotrze. Ja co roku przekazuję jeden procent i informuję znajomych, że takie hospicjum powstaje. Wszystkich zapraszam, zachęcam, wszystkiego najlepszego.
Głównym źródłem pozyskiwania środków to jest y, y, odpis jednego procenta i tu jest apel do wszystkich, y, do całej społeczności, do wszystkich obywateli, którzy y, odpisują jeden procent podatku y, na y, działania pożytku publicznego. Y, Nawet emeryci, renciści mogą to uczynić, y, dokonując takiego przepisania danych z P I T u, który rozlicza ich ZUS.
Przyszłam po to, żeby pomóc. No jest to na pewno pomoc, ten koncert miał pomóc w budowie domu hospicyjnego, dlatego myślę, że wszelka pomoc, choćby przy zwykłym powiedzeniu dzień dobry na sam początek koncertu, umili to wszystkim i, i sprawi, że, że ludzie wiedzą, dlaczego tutaj pomagają, dlaczego tu przychodzą. I myślę dlatego, że, że, że warto tu pomagać i, i przyjść tutaj nawet po południu do wieczora siedzieć i po prostu pomóc.
Chciałbym wyrazić wdzięczność dla artystów za ich poświęcenie, za ich serce, za ich czas. Zresztą tutaj, tak jak już było powiedziane na koncercie, nie jest to pierwszy koncert, w którym ci Państwo biorą udział i rzeczywiście jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni. Również jesteśmy wdzięczni panu Wojciechowi Byrskiemu za udostępnienie tekstów i no, dziękujemy przede wszystkim Państwu, którzy tutaj wszyscy tak licznie odwiedzili, odwiedzili tutaj Klub Kiepury i mogą wspomóc budowę hospicjum stacjonarnego.
My mamy dobrze rozpoznane potrzeby lokalne w zakresie opieki nad osobami nieuleczalnie chorymi i wiemy, że jeśli jest bardzo dobre wsparcie rodziny, jeżeli takie zaplecze rodzinne jest dobrze zorganizowane, to z naszą pomocą, z naszym wsparciem taka opieka jest możliwa. Natomiast jeśli osoby chore są pozbawione obecności osoby bliskiej, nie mają rodziny, takiego wsparcia lokalnego, to rzeczywiście dla takiej grupy chorych musimy pozyskać warunki całodobowej opieki, a będzie to możliwe w wybudowanym hospicjum stacjonarnym. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, a mamy ogromne wsparcie tutaj ze strony miasta, wszyscy prezydenci, cała Rada Miasta, wszyscy radni są jednomyślni w podejmowaniu decyzji odnośnie budowy hospicjum stacjonarnego. A więc wszystko jest na dobrej drodze, aby nasza inwestycja była przewidziana w, w finansowaniu ze środków unijnych.